Czy Mandzio jest zagubiony w swoich ruchach? Kieras wyjaśnia Diablo po jego, po jego słowach na bandurę, Pasha wyjaśnia Diablo. Cześć, ja nazywam się Madi, a dziś szybkie dwa tematy dla Was. To tak kuje w oczy, jak Mandzio robi swoje ruchy w internecie. Jest tak zagubiony w tych ruchach. Raz nagrywałem film na jego temat, na to co robi, a on sam mnie zwyzywał po tym. Wielki youtuber zniżył się do błota w tamtym momencie i patologicznie podszedł do mojej osoby. Stawiam wam powyżej kartę z filmem, gdzie wszystko wyjaśniam, żeby się tutaj nie rozgadywać. Teraz dostajemy nowy film od mniej więcej. No to jest news, który po prostu bombowo przeszedł przez YouTube'a. Natomiast nie rozumiem ruchów samego Mandzia. To do chłopaków, brawo chłopaki, bo sam oglądałem prawie każdy wasz film, a więc również się cieszę z waszego powrotu. Ale dlaczego Mandzio mówi, że chce być na backstage'u i ogarniać wszystkie projekty zza kamery, ale dlaczego każda miniaturka yomao, która jest z Mandziem, nie przynosi w ogóle wyświetleń? Dlaczego Mandzio mnie zwyzywał za prawdę, że content yomao nie siądzie tak na YouTubie, no i patrząc po kilku miesiącach i pracy, no to nie jest to super wynik. Zapraszam Was do zostawienia komentarza, co sądzicie na ten temat. Ja bardzo bym chciał poznać właśnie plan Mandzia, bo jego ruchy są zaburzone, nie są do końca dla mnie zrozumiałe. Niby wszystko ma przemyślane, co chodzi o swój powrót na YouTube'a, co chodzi o powroty tworzeniem YouTube'a, ale to, co mówi na swoim filmie, a to jak jest naprawdę od siebie bardzo mocno odbiega. Wiem, że z wielu Was się cieszy na powrót, no mniej więcej. Ja właśnie również. Był to top content, ale ruchów Mandzia no nie rozumiem i to mnie po prostu boli. Mam nadzieję, że tym razem nie uraziłem wielkiego twórcy. Mam nadzieję, że oszczędzi mnie i nie doznam kolejnego hejtu, bo po ostatnim razie nie tyle co było mi przykro, co po prostu aż się zdziwiłem, że taki wielki twórca, a lecimy z kolejnym e, tematem. Kieras wyjaśnia Diablo z jego wypowiedzi w ostatnim live'ie z Hejt Parku, gdzie uraził Bandurę oraz Górala. Swoimi słowami, tata Bandury poleciał serią pocisków Diablo pod wpływem ogólnie nerwów i stresu. Nie spodziewał się natomiast Kieras, że Diablo tak mądrze i logicznie wyprowadzi tą całą sytuację, tą taką dramę, że szybko ugasił. Kieras nie do końca wiedział, jak pociągnąć ten temat. Niby coś tam poodpowiadał, ale to nie było to, co myślę, był w stanie mówić.
Wcześniej tutaj, co mieliśmy dzisiaj też jakieś nagrywanie, mówię tak, z bandurą, z bandurą na lewą rękę, a z dzisiejszym, z obecnym przeciwnikiem Tomka lewy na górę, prawy na dół.
Okej.
Pierwsze pytanie od razu do Kierasa. Nie podajesz ręki, Diablo.
E, No nie podałem ręki, dlatego że oglądałem jego e, wywiad u Mateusza Borka. Nieładnie się wypowiadał na temat e, Patryka i, i <clears throat> zawodników, którzy walczą we freak fightach.
Do mikrofonu tylko.
We freak fightach, którzy walczą. Bo nie wiem, czy wiesz, e, Patryk Bandurski to jest mój syn, a lewą możesz, tak jak mówiłeś, bandurę lewą, a Kasjusza prawą?
Lewy na górę, prawy na dół u Kasjusza, a samą lewą ręką.
To, to lewą, lewą ręką albo prawą to ty sobie możesz zrobić w domu, jak dojdziesz do chaty. Tak? Albo gdzie chcesz. Słuchaj, pokazałeś, że nie, szak- że nie szanujesz e, zawodników, którzy walczą we freak fightach. Na macie, ciężko trenują. A ty jak jesteś taki kozak, to powinieneś się bić o mistrza świata. Szpilka za tobą czeka. To tyle w tej sprawie.
Jak byś odpowiedział, Krzysztofie?
Witamy we Freak Fightach.
Widzimy, widzę, że idziemy na ostro troszeczkę. E, słuchaj, nie wiem, kto jest kogo synem, kto ile ma dzieci i tak dalej, i tak dalej, to mnie nie obchodzi.
Słuchaj, dobrze wiesz, kto jest moim synem, bo jak byli...
Nie wiedziałem, totalnie, totalnie nie wiedziałem.
Proszę?
Totalnie nie wiedziałem, że to jest twój syn.
Bo rozmawialiśmy, jak byliśmy na zdjęciach. Mówiłem ci, że trenowałem bandurę do, do walki z Tomaszem Adamkiem. Pamiętasz? Nie pamiętam.
Ale nie mówiłeś mi, że to jest twój syn.
A kto?
Nie mam pojęcia, może kolega?
Dobra, może się, nie będę ci przeszkadzał, może się wypowiedzieć.
Nie, nie mam, nie mam, nie mam pojęcia. Słuchaj, jeśli cię uraziłem, to cię bardzo przepraszam. To tak, to tak. Syna twojego, syna twojego też, ale jeśli chcesz...
Nie mnie, nie mnie, tylko syna i, i, i poczekaj, jest, mogę dokończyć, pozwól i dam tobie się wypowiedzieć. I Tomka Adamka też yy, potraktowałeś tak średnio, bo ujmując mu jego umiejętności, jego umiejętności, a dla mnie on jest o, o niebo lepszy od ciebie, a potrafi się wypowiadać o zawodnikach yy, z szacunkiem.
Okej, no takie jest twoje zdanie i szanuję twoje zdanie jak najbardziej, niech tak będzie. Okej, kurde, no zawsze możemy to, jak to się mówi, zweryfikować na, na ringu, jak to się mówi i tyle, no. To tu dużo mówić. A propos obrażać i gadać, jeśli tak uważasz, to możemy założyć rękawice i spotkać się na, na ringu i wtedy ocenisz, sam ocenisz, zobaczysz to, jakie ma umiejętności.
Wiesz co, yy, no jak chcesz założyć rękawice, to czeka Artur Szpilka, bo ja raczej nie, bo jestem za słaby. Ale możemy się gdzieś sprawdzić, jak chcesz. Nie, niekoniecznie w rękawicach.
Panowie, to może zróbmy wam po prostu face to face, spójrzcie sobie w oczy. Nie?
Nie, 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 ja nie będę walczył. Ja mam jedną tylko walkę i, i no diabeł jest do mnie, no nie oszukujmy się, za dobry.
Ale widać, e, Kieras, że bardzo, ale to bardzo uraziły cię słowa Diablo. Ja widziałem, jak wy ze sobą rozmawialiście jeszcze na trailerze, no bo, no bo też wtedy byłem. Ty dopiero to zobaczyłeś później, tak?
Wiesz co, wieczorem, nie wiem, przedwczoraj to było u, u Hejt Park?
Mhm.
Tak, tak, tak. No.
Tak, i oglądałem to na żywo i no i byłem w szoku, nie? Że tak się Krzysztof wypowiedział.
Ja, ja wcale nie ujmuję ani twojemu synowi, ani Kasjuso, Kasju, Kasjusz. To są, to są zawodnicy, posłuchaj, posłuchaj mnie, posłuchaj.
Ujmujesz, ujmujesz jeszcze Tomkowi, bo, bo Tomek walczył trzy rundy z Bandurą, a ty mówisz, że jego lewy, a tego prawy, więc ujmujesz i wszystkim, generalnie tym trzem chłopom ujmujesz.
Okej. Posłuchaj, Kasjusz nawet w dwa tysiące czternastym roku miał wicemistrza Polski. Więc super fajnie, gratuluję. Kiepsko można powiedzieć, że przestał dalej boksować, bo myślę, że były, byłyby fajne, jakby można powiedzieć, wyniki. I, i fajnie by się jakby można prezentował dla, można powiedzieć, publiczności nie tylko polskiej, ale i międzynarodowej. A jeśli chodzi o twojego syna, no to nie wiem, no pewnie bawi się w to, trenuje. Ja nie mówię, że trenuje lajtowo, bo na pewno, że sam odczułem treningi na macie, że to nie jest jakby lekka sprawa i, i trzeba się przyłożyć do tego, żeby, żeby było. Wyszedł do, do jakby można powiedzieć, do dwukrotnego mistrza świata w kategorii półciężkiej i ciężkiej. I po prostu może tak troszeczkę taką jakby ironią poleciałem delikatnie do, do twojego syna. Nie wiedziałem, że to jest twój syn. Do, do człowieka, prawda? Można powiedzieć, że chciał się sprawdzać mistrzem świata. Z jednej strony mam ogromny do niego szacunek, że w ogóle wyszedł do tego ringu, że w ogóle podjął rękawice, że w ogóle chciał. Chciał się sprawdzić dla samego siebie.
Cieszę się, cie, cieszę się, że zmieniasz, cieszę się, że zmieniasz zdanie pomału.
To jest wielki szacun, bo uważam, że osoba, która jakakolwiek wychodzi, nieważne czy ze mną, czy z Tomkiem Adamkiem, czy z byłymi mistrzami świata, czy z zawodnikami, którzy byli nawet pretendentami do mistrza świata, to jest to wielkie wyzwanie dla nich. I wielki szacun, że mówią, dobra, wychodzę, sprawdzę się, jeśli dostanę w łeb, to chuj, to dostanę w łeb.
Po pytaniu Huberta Diablo niefajną swoją opinią, negatywną opinią skierował się do Pashy, którego obraził. To chodzi o jego osiągnięcia, to chodzi o esport. Pasha w pięknym, idealnym stylu wyjaśnił Diablo. No tu po prostu ukłony w stronę Pashy, tak czystej wypowiedzi, no się słucha, ona była takimi wartościami przekazana, że brawa, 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 brawa.
Ja nie mam frika, w swojej walce nie mam frika. Mam chłopaka, który jakoś tam, można powiedzieć, robi, spełnia swoją, jakby można powiedzieć, fantazję, chyba tak mi się wydaje, wychodząc do mnie. Jest um, osobą, która, no nie wiem, no tak wielu innych tych tak zwanych, można powiedzieć, youtuberów albo nie youtuberów, y, gra na grze, ludzie go obserwują, robi. No nie widziałem u niego, jakby można powiedzieć, nie wiem, biegania po kasie na przykład y, sklepowej albo udawanie, przypuśćmy, nie wiem, jakiegoś idiota albo kretyna. Uważam, że to jest jakby człowiek Nie wiem, no dojrzały i świadomy tego, co robi chyba, tak?
No chce się, chce się sprawdzić ze sportowcem, ze sportu.
Jarek, ja, dokładnie, chce się sprawdzić. I to nie jest, i to uważam, tu się wracam, to nie jest, jakby można powiedzieć, żaden freak. Freak, przepuśćmy, przepraszam, absolutnie tak.
Ale gala jest freakowa. Właśnie, gala jest freakowa.
Okej, gala jest freakowa, ale na przykład free, freakiem jest, przepraszam, Tomek, popraw mnie.
Tutaj się oberwało jeszcze jednej osobie, e, Krzysztof, bo ty potem dałeś też wywiad dla M M A kropka P L, gdzie zostałeś zapytany o swojego aktualnego rywala, czyli Paszę. Pasza, na pewno widziałeś te słowa Krzysztofa, gdzie nazwał, że jesteś pseudopopularny. E, I, dlacz- I też właśnie chciałbym, żebyś to rozwinął teraz, Krzysztofie.
No, nazwał cię anonimem dokładnie.
Ja, ja, ja nazwałem, nie nazwałem go dokładnie anonimem, tylko on jest, jakby można powiedzieć, w świecie, przepraszam Jarku, ale taka jest prawda, w świecie ja, ja nie uznaję, możesz mnie poprawić, nie wiem, chociaż dobrze z tego, co słyszałem, dbasz o sylwetkę, trenujesz, yy, podejmujesz, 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 jak można powiedzieć, wyzwania na, na sali, na siłowni, ale nie oszukujmy się, e-sportem nie można te, tego nazwać sportem.
Krzysiek, robisz sobie wrogów tutaj.
Przepraszam cię bardzo, z pewnym szacunkiem do ciebie, ale to jest jakby zabawa, no sam troszeczkę grałem, nie za dużo, bo tylko może, nie wiem, jedną grę albo ze dwie, albo trzy. Yy,
Krzysiek, myślałem, że twój pseudonim w ogóle Diablo wziął się z gier i
nie do końca, nie do końca. On powstał w dwa tysiące drugim roku, w dwa tysiące pierwszym, drugim, jakoś tak, więc jeszcze chyba nie było y, pseudonimu y, Diablo na grze.
czy jestem pseudopopularny, to nie wiem, ale przez piętnaście dwadzieścia lat budowałem swoją społeczność dość mocno, nie tylko w Polsce, i na całym świecie, więc nie wiem, czy do dziś, czy do wczoraj myślałeś, czy ja jestem, nie wiem, szachistą, czy rowerzystą. Nie, nie zapoznałeś się z moją jakby całą karierą sportową. No też obraziłeś, myślę, że dość kilkumilionową jakby bazę graczy nie tylko w Polsce, ale i na świecie, nazywając to tam, porównywając do rzucania jakimiś kamykami. Nieważne, czy to jest rzucanie kamykami, czy rzucanie papierem do celu, ale czym, czym chcesz zostać mistrzem świata, to musisz poświęcić na to setki godzin i to prze, prze, przerobić. I jedni mają takie hobby, drudzy mają inne źródło utrzymania, więc myślę, że ten temat to jest rzeka, ale esport jest na tyle rozwiniętym jakby już swoją jednostką, że zostawmy esport i esportowców, a sport dla sportowców, i bo to jest temat rzeka.
Dobra, okej, tak może być.
Dajcie sami znać, co myślicie na wypowiedzi, na temat wypowiedzi Diablo, a ja na dziś dziękuję. Zostawiajcie suba, zostawiajcie lajka, zostawiajcie komentarze, dyskutujcie, bo ja chętnie poznam wasze zdanie. A pod ostatnim filmem, słuchajcie, zostawiliście więcej subskrypcji niż like. Ja nie mam nic do dodania, cholernie wam za to dziękuję, kłaniam się, na razie.